Miejscu. No cóż to ja to mogę wsadzić? No na pewno nie penisa. Sorry. Lecimy dalej. Muszę jakoś... O, rany. Źle chyba zrobiłem. Mm. A tu coś jest? Nie. Znowu się nabrałem. Chyba źle trochę zrobiłem, bo muszę użyć jednej statuły. Tak. Żeby mm, odblokować tą. To za głupia zagadka. Kurczę, ludzie. Nie mogła ona być jakoś inaczej umieszczona. Tylko trzeba... Chodź tu. Trzeba koniecznie użyć jednej, żeby później z tego samego miejsca dwie tego przesunąć. Mogliby trochę inaczej to wymyśleć. Mi się to nie podoba. Dalej, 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 grosie. Nero. Już prawie. Później będę musiał dwa przycisnąć stamtąd. Fajnie. O! Przeciwnicy! Ha, ha, ha. Siema! <laughs> O nie, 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 bo mi Orbi zniknął. Nie, waluta musi być. Siema! I jeszcze ktoś żyje? Jeszcze żyjesz? Już nie żyjesz. Toro, to, toro, to, to, toro, to, toro, to. Zdychasz w męczarniach. Dobra, przesuwam to w jakieś odpowiednie miejsce. I biegniemy do... A, to... No dobra, to nawet trzy statuły, okej, wiem o tym. Teraz szybko chyżamy do tej drugiej, do tego drugiego ostrza. I trzeba przesunąć niestety. O matko. Dobra, szybki speed, zapierdalaj. O, widziałem, że jakaś szyba coś ukrywa. Nie byłem tylko pewien, która. Dobra. Idziemy. Dzięki Bogu, że to można przyspieszać, bo jakby się nie dało, to by strasznie długo się schodziło. Chciałbym po, po pięć metrów przesuwać. O. O. Dobra, odblokowałem. Jest! O kurde. Nie wiem, czy za głośno nie brzmi. Nie, dobra, jak trochę krzyknę, to brzmi za głośno.
Czyżbym skończył misję? Prawie. Pół godziny, nieźle. Bosiu! Szkoda, że spoileruję, ale to przecież widać, nie? Mamy niebieskie laski! Yeah, nowoczesny burdel. Jak ktoś lubi mroźne klimaty. Mają długie włosy, żeby cię połechtać. Po jajcach.
This blizzard must be these demons.
O nie, nie lubisz zabawy takiej? No. Takie ładnie panie kuszą, takie niebieskie. Ale nie, Nero to jest tego. Playboy! Pani! Nie bawimy się tak. No chodź. Nie ze mną takie sztuczki! Nero lubi tylko jedną panią. Tą z ładną klatą. Długo wytrzymujecie. Maluszki jedne. O! Jest! Pokazał się!
So this is what you really look like.
Ale jesteś piękny!
Cut me some slack. I'm just not big on toads.
A ja ci zdradzę, że ja lubię żabie udka, wiesz? Nam, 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 nam. Sobie zjemy. Dobre jedzonko będzie.
Scar me for life.
Ale umyłbyś paszczę, bo ci jedzie. <laughs> Jedziemy. Pan... Czekaj, on ma Dagon? Cholera go już wie, bo już nie pamiętam. Ale widzę, że lubi miotać. O, się, zamroził mnie. A. Ej, no. No to jest dobre. Pobawimy się. Którym było ładowanie? Tym. O, świetnie. Dzięki, że się przesunąłeś. Masz kombo pełne! Fujaro jedna. A gdzie tam uciekasz? Co skaczesz? Co? Co, co? Żabko, żabciu jedna. Chciałem ci powiedzieć, że zawsze chciałem mieć terrarium. O! Tym razem nie dam się nabrać na te twoje nędzne dziewuszki. Uuu! O Jezu, chciała mnie przytulić. O, jest. Ha! A cię złapałem za piochę. Dobra. <laughs> Uciekamy. O nie, o nie, Ropusia się denerwuje. Próbuję uciec. O, gdzie uciekasz?
Niegrzeczna ropuszka. Co by na to Kermit powiedział, co? Tylko że ci nie mogę złapać w jakiś sposób. Mogę się złapać? Mogę się złapać? Nie mogę się złapać, masz za du- bardzo dużą tarczę. Ej. Wow, mogę się złapać. Chodź tu. Nie, nie mogę. Ej, po tym skakaniu to tobie chyba pancerz trochę opada. Bo widzę, że lodu mu zaczyna ubywać. Hmm. Ciekawe spostrzeżenie. Nie. Hmm. Walka z gigantyczną ropuchą. Bardzo ciekawe. Zamieść teraz robi, dobra. Naładuję sobie trochę. Przed pojawieniem się panienek. Ach. O nie, o nie, o nie, nie, nie złapiesz mnie. Nie, nie złapiesz mnie. Nie, nie złapiesz mnie. Nie no, dajesz się. Do... E, nie pamiętam, co się wenę. O, znowu chcę. Dobra, mam cię. Chodź tu. Ach, niegrzeczna panienka. A, nie chcesz mnie połknąć, co? Żabeńko. Pudło. Mm. Znowu nędzny twój skok. Uuu, nowy atak. Czuję się normalnie zażenowany twoją postawą. Pudło. Dobra, dosyć tego. Zaczynamy bawić się tak, jak powinniśmy. Kurczę. Czekaj, czekaj. No pożegnajcie się pierdolne, dobra. No masz kombo. No aż kurczę. Jedną siostrzyczkę załatwię. Nawet dwie. Głupi robal. Ech. Chodź tu. Masz frajerze jebany. Co? O, czerwony się zrobił ze złości. O kurczę. Zezłościłem pana ropuszkę. O kurde, co ty zrobiłeś? Zamroził się. A to ciekawe. Bo się trafi mnie. Łops, dostałem.
Dobra, już po tobie. Ja mam życie jeszcze. Ty niestety nie masz tak dobrze. Czekaj, czekaj, czekaj. To? Nie. To jest taka... A, to jest pułapka. Aha. Nie wychodziło ci coś za bardzo. Shit. Dobra. Teraz widzę, że jest po tobie. Yeah! Jęzorek pokaż. Mm, mm, pełne płukanie zębów. Wizyta u dentysty, ale Nero. Będę musiał siebie ściszyć później. Za głośno jestem. Wow, czyścimy podłogę żabką. O, urwało się. O, wydyndoliła się twoja narzeczona.
That's exactly what I think.
Uuu, jaki headshot. Albo head punch, jak to woli. Ale się poobijał. Uf. Jak kula od kręgli.
Come on, it's just nasty.
Ech.
Wait, did he say brothers?
O, o, pełno żabusi. O ja pierniczę. Sześć?
Oh, that's fair.
<laughs>
Now I've got to fight a whole herd of these things?
O. Wnochalka, tak jak rekina. I zamykamy portal. O, nie ma.
Sorry, pal. We're closed.
Nie ma zabawy. Stałem rusałkę. Ten przedmiot należał do demona Baela. O, ciekawe to. To jest Bal. Źle, źle nazwali, bo to Bal powinien być, a nie Bael. No dobra, zależy chyba w, w jakim języku się to wymawia. Ten, kto go posiądzie, otrzyma nową moc. Magicznie brama nam się otworzyła. Ona była, wiecie, była zasilana na monitor pracy serca tego. Mm. Bala. On zdechł i od razu się otworzyła. Ciało rusałki umożliwia... Dobra, koniec misji, wytłumaczę. Ciało rusałki umożliwia odnajdywanie ukrytych przedmiotów. Ręka zaczyna nam błyszczeć, kiedy jesteśmy w pobliżu. Koniec! Misja ukończona. Czas przejścia. S. Punkty stylu A. Znaleziony kule B. A. Będę miał A. sześćset tylko. Nie, tysiąc pięćset. No już myślałem. A nadal mało. Potrzebuję pięć tysięcy! Bym koksił. Dobra, zapisywanie.